Jednej z podstawowych zawodniczek bez Christowej. Jak będzie przy... Polkowiczanki, Mavunga na skrzydło, tam jest kapitan Gajda i kapitan Gajda robi swoją... 3 punkty przewagi, za chwileczkę będzie tylko jeden, bo celnie Arka w zespole z Polkowic to Weronika Gajda znów popisywała się dalekim. Ma punktów. Gajda, Polkowiczanki szybko, Sasakado szansę za linii 6,75 metra, ale to Gorzowianki wybrwała teraz piłkę Sasakado z rąk. To pewno efekt nerwowy, która tutaj cały czas panuje, tak zwanej nerwowy. Za 3 zerowa skuteczność podopiecznych trenera Dariusza Maciejewskiego na Z. Liczyć się w tej walce. Matkowska pod koszem, przewinienie, ale są punkty. Oj, nie ma tych punktów, nie ma. Makurat rzucała, potem Kar rzucała, jakiś tu jęk zawodowy. Dla Gorzowianek nie ma punktów, ale jeszcze wyskoczyła do tej piłki Matkowska. Wpadła w nią Makurat, jeszcze Gorzowianek, bo 2 minuty 48 sekund, czyli to spore prowadzenie przed samym końcem tego. I kolejne 14 sekund szans. Awansują do ścisłego finału i to one zagrają o złoto w tym sezonie. 44 do 54. Takim wynikiem kończy się.